<clears throat> Czterech tam jest? No to tutaj będzie trójka cała. Yy, ja na miejscu kolegi bym olał E pięć, bym pojechał po I S A siedem. Kurwa, beczka. Yy, chyba beczka jest pusta, nie? Chyba, chyba. Ładnie. No, powiem wam, I S A siedem, no to nie jest taki hop siup, żeby przebić. Ale powiem wam, że te burzaki pocą niam niam, nie? Bo ostatni burzak wlazł za sześćset z kawałkiem. Nie wiem, trzydzieści siedem? Ja bym zniszczył tego lighta. Pięknie. To był light spat. Jo, jak? Pata? Apa. Ja papa. Ojen. No. Odpal, odpal. No właśnie. I walnij. Pięknie.
Leoparda. Kuźwa, nie wiem. Musi się cofnąć. Skontuj się teraz. Lasów w niego. Ile ma? tysiąc H P. No trz-, trzy albo cztery strzały potrzebuje kolega. Tylko wiecie, co jest chore, że on ma tysiąc H P, on się boi wychylić, nie? No ja na, na jego miejscu bym się wychylił. On ma trzy pestki. Nawet jak on nie potrafi przebić I S A siedem, z burzakami może. Bo to wejdzie. Nawet jak będzie wchodzić za czterdzieści parę, ale on ma tysiąc H P. Mi się wydaje, że y, tamty, nie wiem, może ma stresa czy coś. Dlatego nie może ten przebić. No, no właśnie. Z burzaka spróbuj, ziomeczku. I S A siedem tak łatwo można przebić. Ale widać, że yy, tamty ziomek, no, nie wie jak. Gratulacje. <clears throat> On ma dwadzieścia pięć tysięcy pitew i on nie wie, jak przebijać I S A siedem. On w ogóle grał? I S A? No kurwa, ma I S A. Ale ma dwadzieścia osiem pitew. To on może nie znać go.